Dobry wieczór. Wylosowałam dla nas takie energie, anielskie energie, karty i słowa mocy, więc chciałabym Wam je zaprezentować, tak? Takie trzy inspiracje. Możecie sobie wybrać. Karta numer jeden, karta numer dwa, karta numer trzy. Wybierzcie, wybierzcie sobie inspirację, a przesłanie anielskie będzie dla wszystkich, tak? Ale inspirację jak najbardziej możecie sobie wybrać. Karta numer jeden. Całkowite i bezwarunkowe przebaczenie czyni mnie wolną. Karta numer dwa. Mam wolność, aby robić rzeczy, które kocham. Jestem całkowicie niezależna finansowo. Karta numer trzy. Świadomie wybieram kierunek moich działań. Tworzę takie życie, jakiego pragnę. Także to są trzy takie afirmacje, tak? Afirmacje możecie sobie powtarzać każdą z nich. I teraz przesłanie anielskie na myśli, tak? Na myśli. W przeciągu kilku, w przeciągu roku. Przepiękna karta anielska. To, co masz na myśli, tak? W podświadomości, to, co masz na myśli w podświadomości, będzie miało miejsce w przeciągu roku lub krótko po tym czasie. Podczas tego okresu oczekiwania powinieneś być optymistyczny i kontynuować działalność mającą na celu dbanie o samego siebie, tak? Podobnie jak i inne przygotowania dotyczące tego, czego pragniesz. Po prostu. Pamiętaj, że w realizację Twojego zamierzenia są zaangażowane wolne wybory innych ludzi. Anioły działają na drugim planie, na Twoją rzecz. Nawet jeśli nie jesteś w stanie dostrzec natychmiastowej odpowiedzi na Twoje modlitwy. Tak? To jest przesłanie od anioła. I teraz karta, kolejna energia, wielka szansa. Wielka szansa. A więc otwiera się przed Tobą wielka szansa w, w przeciągu roku, tak? Tylko pamiętaj, że nie wszystko zależy od Ciebie. Ty masz myśleć pozytywnie i masz mieć nadzieję, tak?
Ale też zależy to od wyborów innych ludzi, nie tylko Twoich wyborów. Więc yy, my wszyscy tak naprawdę jesteśmy od siebie zależni, tak? Także otwierają się przed Tobą wielkie szanse, korzystaj z nich, tak? I przesłanie od Michała Archanioła. Twoje wewnętrzne wskazówki są rzeczywiste i godne zaufania. Modlitwa. Proszę, pomagaj mi wyraźnie słyszeć, widzieć, czuć i znać Boże wskazówki, o które prosiłem i modliłem się. Pozwól mi trzymać moje ego z boku, abym przepełnił się Twoją mądrością dla mojej własnej korzyści i dla tych, którzy są wokół mnie. Przepiękne przesłanie od Michała, od Archanioła Michała, tak? Przepiękne. Więc widzicie, jeszcze wyciągnę takie karty, trzy dopowiadające do tych anielskich, przepięknych kart. Proszę bardzo. A więc tak, mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia, tak? Więc <clears throat> zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Bądź cierpliwy. Bądź gotów poświęcić rzeczy dobre dla wielkich. A więc widzicie, całkowite i bezwarunkowe przebaczenie czyni mnie wolną, tak? Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. W przeciągu roku yy, bądź pozytywny, bądź, bądź dobrej myśli, bądź pełen nadziei, tak? Bo wiesz, wierz w to, że to, co jest w twojej podświadomości, to, co będzie świadome za niedługo, yy, spełni się. Bądź cierpliwy, tak? Bądź gotów poświęcić rzeczy dobre dla wielkich. Bądź cierpliwy, dlatego że yy, rzeczy wielkie przychodzą, po te rzeczy wielkie idzie się malutkimi kroczkami, tak? Nie przychodzą od razu, bo pewne rzeczy nie są zależne od nas. To jest wybór i wolna wola innych ludzi także, tak? Więc bądź cierpliwy, ale ufaj i miej nadzieję, tak? W Bogu. Bo przed Tobą jest wielka szansa. Otwierają się przed Tobą wielkie szanse. Skorzystaj z nich, ale najpierw zapanuj nad chaosem, tak? Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Nie znasz.
I afirmuj. Mam wolność, aby robić rzeczy, które kocham. Jestem całkowicie zależna finansowo. Niezależna finansowo, tak? I świadomie wybieram kierunek moich działań. Tworzę takie życie, jakiego pragnę. To jest właśnie to, że tu anioł mówi ci, że w przeciągu roku to, co jest w twojej podświadomości, będzie świadome i ty zaczniesz dokonywać wyborów, tak? Poprzez właśnie świadome dokonywanie tych wyborów. Yy, świadomie wybieram kierunek moich działań, tworzę takie życie, jakiego pragnę, tak? Więc tak też się stanie. To jest takie przesłanie anielskie. Yy, dziękuję Wam za wysłuchanie i życzę dużo cierpliwości, dużo cierpliwości, dużo miłości, wiary w siebie, wiary w innych i nadziei. Do usłyszenia.